Ciężko pracuj, a będziesz miał wszystko. Dzięki, tato. Ale zapomniałeś dodać, że kiedyś ciężka praca równała się dom z ogródkiem, a dziś kawalerka z wilgocią i modlitwa, żeby landlord nie podniósł czynszu. Za waszych czasów kredyt dostawało się na uśmiech i dwa podpisy, a doradca pytał tylko, czy pan pali. Jak nie, to gratulacje. Stać pana na większe mieszkanie. Dziś musisz mieć zdolność lepszą niż Elon Musk, zero długów, zarobki jak minister finansów, a bank i tak powie: nie stać cię na ratę 2000, lepiej płać 4000 za wynajem. Logiczne. A rodzice dalej mówią: kup coś na start. Tylko że ich małe mieszkanie kosztowało tyle, co teraz miejsce parkingowe w centrum. I jeszcze mają czelność mówić, że nie umiesz zarządzać pieniędzmi. Nie, tato, po prostu świat się zmienił, ale twoje porady nie. Dlatego zamiast słuchać rad ludzi, którzy myślą, że algorytm to nazwa bakterii, czas działać po swojemu. Kliknij serce, jeśli też masz dość boomerskich porad i napisz, jaki największy mit finansowy słyszałeś od starszych.